Jak staniesz na ognisku z tarczą skierowaną w ognisko, to nie będzie cię bić.
Jeżeli rzucisz lisowi totem nieśmiertelności, a on go weźmie, to jak go zabijesz, to się odrodzi.
Jeśli zespałni się koń szkielet w burzy, a ty do niego podejdziesz, to trafi w niego piorun i pojawią się 3-4 konie z jeźdźcami w postaci szkieletu. Mitowina, witam was w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów na tym kanale i słuchajcie, w dzisiejszym... O nie, co ty robisz, stary?
O, siema.
Czy ty się na wędki wybrał? Proszę, proszę zejść na dół, dlatego że ja się właśnie chciałem powiedzieć, że w poprzednim odcinku wbiliście 38 tysięcy łapek, co oznacza, że w tym odcinku będą 3 mity więcej, więc wbijajcie koniecznie.
I niespodzianka.
No i dzięki temu będzie właśnie niespodzianka, która się pojawi za tydzień, więc oczekujcie coś bardzo fajnego, związanego właśnie z pogromcami i tak dalej, więc będzie sztos. Myślę, że więcej może będę wam zrawał na dniach, będziecie wiedzieć więcej.
Koks będzie.
Wygrał ostatnio mit o zombie psie, więc gratulacje oczywiście dla wygranego. No i czas w takim razie na ten odcinek. Pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić łapkę. Tym razem czy mogą zostawić, stary? Uchem może łapkę.
Tym razem może palcem u nogi.
Nie no fuj, dobra, to zostawcie łapkę w górę palcem. O nie, dobra. Ale my zaczynamy w takim razie pierwszy mit. Na 1.14.4, gdy jesteś pod wodą, nie widzisz slime bloków poza nią. Okej, więc mamy tutaj już jakiś taki stawek naszych żółwi poprzednich. I one sobie tutaj pływają, ale dobra, ja będę pod wodą w takim razie, stary, a ty weź gdzieś połóż tego slime bloka.
Dobra. Tutaj go postawię, tak?
Tak, postaw gdzieś poza wodą.
Dobra. Cyk.
No widać go, stary, a spróbuj gdzieś dalej tego slime bloka postawić może.
Dalej, okej, dobra, dobra.
Będziemy jakoś oddalać, chociaż ja ciągle go widzę w... Nie no widać te... A weź tak postaw może na krawędzi tego slime bloka, nie wiem, bo jest napisane, że mają być te slime bloki poza wodą, ale może, czekaj, może jak postawimy gdzieś tak?
Jeszcze dalej. Czekaj.
Nie no, też to nic nie daje. Więc jakby, wydaje mi się, że to jest trochę niezbyt działające, a tym bardziej, że było nawet wskazane, że na 1.14.4 dokładnie na takiej wersji się znajdujemy, więc...
No, widać dokładnie, tak samo jak wszystko.
I w drugą stronę też to tak nie działa, że jak coś jest w wodzie i poza wodą też tego jakby widzimy to, więc no...
No, widać wszystko.
Więc jakby no, nie za bardzo ten mit jest prawdziwy, więc ten mit szybciutko obalamy. No i czas na drugi micior. Zostaw mnie, nie łów już.
Nie możesz iść spać, jak jesteś zatruty, na przykład rozdymką.
Kurczę, ciekawe w sumie, stary, bo może istnieje taka szansa, że na przykład pójdziesz sobie, sorry, panie Lamy, ale no, że na przykład się zatrujesz, stary, i że na przykład jak pójdziesz spać, to może ci to minąć, bo to by było fajny sposób na to, żeby przestać być zatrutym.
No. No, w sumie.
Więc dobra, w takim razie dam ci zaraz rozdymkę, stary, i będziesz naszym tej, więc daj sobie survivala, stary, daj sobie survivala.
O nie, jak zawsze.
Więc masz survival, czemu stary dałeś?
Wow. O nie.
Ja ci zdjąłem specjalnie survival, już masz, stary, masz.
Dobrze, przepraszam.
Zjedz sobie tutaj pyszną rozdymeczkę, stary.
O nie. Nie chcę psznej rozdymki jeść.
Ale zjedz sobie, popatrz jaka pyszna.
A nie mogę jej zjeść, bo ja nie jestem głodny. Ja sobie pobiegam.
No to musisz sobie pobiegać chwilę, albo ja ci dam hungera fajnego, stary.
O nie.
Więc będziesz miał, będziesz głodniejszy trochę bardziej niż teraz.
O, już mam, nie musisz mi nic dawać.
No.
Dobra, zatrułem się, idę... Uuu, nie ma...
O lol. A właśnie nie możesz.
No, wywala mnie z wyra.
O nie, masz stary zatrucie pokarmowe.
No widzę właśnie, że ja się zaraz wyhuśtam tutaj na wizji.
No chyba tak właśnie, więc...
O nie.
O, przestało ci już zatrucie dolegać. A nie, nadal masz.
Znaczy, niby mam, ale niby nie. Jakby pół serduszka.
A bo masz pół Ta, bo masz pół serduszka, to już na ciebie nie działa.
No.
No, czy jak masz pół serduszka, to już wtedy tak, to dobra. No to w takim razie już może pójść spać sobie, a my możemy spokojnie powiedzieć, że faktycznie mit jest prawdziwy i potwierdzony, więc my mit potwierdzamy.
Dokładnie.
No i czas na trzeci micior. Jak staniesz na ognisku z tarczą skierowaną w ognisko, to nie będzie cię bić. Ogniska już to Stary, trzeba sprawdzić to faktycznie.
Nie ma problemu.
Już sobie dałeś, o, survival nawet masz też. Nie weź mnie... Matko, czemu mnie wciągasz przez to? Ej, ale nie zadaje mi obrażenia, oszukało mi. Czekaj, a to w ogóle nie niszczy mi. Bo jak tak mnie uderzysz, stary, dawaj, uderz mnie.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To ci psuje tarczę, nie?
No, nie wiem, no nic mi nie zrobiłeś na razie.
No bo ręką mi próbujesz bić, a jakbyś miał na przykład, stary, popatrz, teraz ja sobie dam tutaj diamentowy miecz, trzymaj sobie, o i teraz... O i teraz się psuje tarcza, nie?
No, zepsuła, no, trochę.
No właśnie, więc no, a tutaj w ogóle nic się nie dzieje. Więc ani nie broni, ani nic, więc no, mit jest fałszywy i to bardzo fałszywy i pewnie przez niego się tutaj wyhuśtamy niefajnie.
No. No. Fake info.
Więc no dzięki za wprowadzenie w błąd ogółem, Alan Dul.
O, dzięki za diamentowy miecz.
A, no, więc dziękujemy bardzo Alan Dul za takie rzeczy, ale mit obalony, no i czas na czwarty micior.
Chodź tutaj.
Nie, nie, ja uciekam.
Jeżeli oswoisz lamę i założysz jej fioletowy dywan, to będzie twarz Enderman, a jeżeli...
O, będzie twarz Creepera? Czy lama zmieni stary twarz? To jest mega skomplikowane, ale tak się składa akurat, że mamy dom tutaj lam, więc wejdźmy sobie do domku lam.
No... Ciekawe. Wypełnione aż po brzegi.
Więc słuchajcie, ja otworzę tutaj i zdejmiemy mu wtedy teraz ten złodziejski ten i dajmy mu fioletowy dywan, tak jak było powiedziane. Ej, faktycznie, patrz! Oczy Endermana są na górze.
O kurde, rzeczywiście.
Ja nigdy nie widziałem, ja zawsze patrzyłem na lamę z boku tak trochę. A ta druga, aha, bo ona nie jest oswojona, to ja nie chcę mi się jej oswajać, to zabierzemy tą.
No.
I tutaj teraz...
O, jest creeper!
O lol, ale ona ma sztosową tą.
Ale sztos!
No dokładnie. Takie mega, mega fajną bluzę ma, więc no bardzo, bardzo fajne.
Dokładnie.
I nigdy nie patrzyłem serio na lamę z góry, tak żeby widzieć to, że ma creepera. Jeszcze chyba nigdy nie zakładałem nawet zielonego takiego. Weź się nie wyciągaj z domu lam. A mnie też, mnie mogłeś wyciągnąć akurat. No dobra, ale mit potwierdzamy.
Tak.
Tylko następnym razem starajcie się pisać bardziej po polsku te mity. <laughs> No ale dobra, mit potwierdzony. Czas na piąty micior. Jak świnia się sama podpali, to będzie uciekać do wody pod warunkiem, że jest w pobliżu. Jak się świnka podpali, to biegnie do wody. Gdy świnia się podpali, to biegnie do wody. Czemu? Czemu wysyłaliście ten mit co godzinę?
Ej stary, a wiesz, że jak świnia się sama podpali, to będzie biec do wody.
Co? Ja nie wierzę.
<laughs>
Stary, Nie no, to jest masakra, ten mit był dosłownie wszędzie i dlatego tutaj wysyłam kilku autorów, żeby nie było, że ktoś komuś to ukradł albo cokolwiek, no bo to by była, no nie no, masakra po prostu. Wszyscy to chyba pisali, nie wiem dlaczego, zobaczmy w takim razie i musi ona się totalnie sama podpalić, Yoshi, więc nie możemy korzystać z naszego miecza koksowego, tylko po prostu ona sobie tutaj, niech sobie podejdzie, może ją akurat trochę wepchniemy, bo chyba to akurat, o!
Dobra. O! O!
O lol!
No i rzeczywiście uciekła do wody od razu.
No to faktycznie, sprawdźmy jeszcze raz tutaj, o, nawet ją postawimy, o. No i faktycznie biegnie do wody ciągle, patrz, taki sam ma nawet, o.
Poszło, świnko.
A, teoretycznie ją teraz podpaliłem, no ale no faktycznie to działa.
<laughs>
A może byśmy sprawdzili jeszcze przy okazji ten diamentowy, co by się stało, gdybyśmy faktycznie z diamentowym kilofem ją zrobili, czy to też daję fire aspect sobie tutaj dwójkę.
No.
Dajmy sobie, gdzie ty jesteś? Dam sobie nową i zrobię tak.
No.
A, czekaj, bo teraz ją idealnie do wody wrzuciłem.
Idealnie wypchnąłeś.
Ale zobaczmy. I tak biegnie do wody, więc jak my ją podpalimy, to ona też sama, stary ten.
Okej, ale mam fajny pomysł teraz ogólnie. Ale wiesz co? Mam fajny pomysł teraz.
Chociaż, czekaj, też. No, jaki?
Chodź, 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 chodź. Słuchaj, pójdziemy tutaj teraz.
Gdzie?
No, gdzieś tutaj się przejdziemy, gdzie jest wolna przestrzeń.
No, i co teraz?
I patrz, i mamy tutaj coś takiego, co nie? Zrobimy sobie takie, nie wiem, korytko.
No. No, że chcesz jej labirynt zrobić, czy ona dojdzie do tego?
Wiesz co? Nie, nie chcę labirynt. No w sumie mogę nawet labirynt zrobić, ale patrz, zrobić coś takiego.
No.
I rzeczywiście sprawdzić, czy ona będzie w to biec, czy właściwie to po prostu jakoś tak randomowo ona biegła, nie? Więc patrz, zrobimy teraz coś takiego.
Aha. Dobra, ja tutaj dam wodę na samym końcu.
Na samym końcu daj wodę i...
No i zróbmy, czy ona dobiegnie do tej końcówki. Więc uwaga, tutaj będzie ta świnka. Tutaj będzie się znajdowała. No i ja ją teraz... Dobra, ale ej, ona sama z siebie już ucieka, stary, z tego pomieszczenia.
O nie, stój! Ojeju.
Ale ona jest mądra.
No mądra świnka.
Faktycznie, ludzie to jak świnie faktycznie.
Dobra, podpalaj ją.
Pa. Ale ona normalnie by sama teraz uciekła z tego, co widzimy, więc muszę...
No, ale zobaczymy, czy do wody pobiegnie.
Dobra, ale świnia, weź się podpal.
Świnia. Czekaj, ja wepchnę ją, wepchnę ją.
Wepniesz... O, patrz, udało się.
O, o, o!
Biegnie.
Wow!
O, no i a dajmy jeszcze wyjście w tym miejscu, że może wyjść w tym miejscu po prostu.
O, dobra, że tutaj nie da się, dobra, okej.
Czy ona pobiegnie do... Ale nie, właśnie chodzi o to, żeby pobiegła albo do wody, albo...
Patrz!
A też, ej, naokoło też pobiegła do wody. Więc i jej celem ogółem jest to, żeby... O, ale czemu ty zamykasz to? Chciałem sprawdzić, którą drogę wybierze, krótszą czy dłuższą.
<laughs> Dobra.
Pa, ale nie, wybiera jednak dziwną drogę. No ale...
No bo wiesz co, z jednej i drugiej strony jest woda, ale mit potwierdzamy.
Tak, ale jej celem i tak jest ugaszenie się, więc no mit potwierdzony w takim razie. No i dobrze, że tak dużo opisaliście, chociaż nie spamcie tak, ty masz bardzo. No ale dobra, mit potwierdzony, no i czas na szósty mit.
Wykop dziurę na głębokość jedna kratka, szerokość 3 na 3 dookoła, postaw słoneczniki. Do dziury wlej wodę równomiernie i wrzuć diament. Lajkujcie, żeby widział.
O, portale! Myślałem, że już się skończył na to happy, ale zobaczymy w takim razie, skoro Skoro jest możliwość, że stary to nas gdzieś przeniesie, no to czemu nie, co nie?
Ojej. No pewnie.
Więc dobra, ja tutaj tworzę w takim razie na głębokość 1, 3 na 3. Dookoła wszędzie stawiam oczywiście słoneczniki, które zawsze są w Co ty robisz? Możesz nie łowić tego konia, stary? No dobra, ale mamy tak.
Nie, nie obiecuję.
I teraz trzeba... Koniu, wyjdź stąd, widzisz, możesz go teraz... O, teraz go właśnie...
<laughs>
O nie, mi się tutaj... O nie! Chciałem to inaczej postawić, a mi teraz słoneczniki. Stary, bo ty tego konia tutaj przyciągasz zawsze i to mi psuje wszystko. Dobra, wylewam równomiernie.
A on już nie będzie przeszkadzał.
I teraz, stary, chcesz wrzucić ten diament, żeby przetestować co jak? No weź wyrzuć ten diament, stary. Możesz przestać.
No już, patrz.
Wyrzuć, wyrzuć.
Już.
O, dawaj, diament?
U? Co się stało?
Wow! W sumie nam nic nie mówi, co się stanie.
Wow.
No, w sumie to nie był nawet mit w ogóle, no bo nic nie mówi, że coś się stanie, ale coś się miało <laughs> wydarzyć. To była instrukcja, jak wrzucić chyba diament do wody, stary.
Albo jak zwrócić swoją uwagę.
Może tak, ale no jak widzicie, mit nie działa, nawet jak się wrzuca mięso, to <laughs> nic nie robi. A wrzućmy Yoshiego, to ty weź skocz Yoshi sam.
Wrzućmy go tutaj. Dobra. Ło!
Wow, stary.
O stary, to działa!
Wow, wow, faktycznie bąbelki są pode mną, jak tak robię.
No.
Chcieliśmy nawet sprawdzić, czy czasami tutaj nie ma jakiegoś diamentu idealnie po tym, że wtedy na przykład się pojawia, ale jak widzicie, usunąłem cały stone spod idealnie tego, no i nic się tutaj za specjalnie nie wydarzyło, więc no, mit już całkowicie obalony. Gdy zabijesz nietoperza na survivalu kilofem, to on ciebie ugryzie i będziesz mógł latać na survivalu. Kurde, stary, jakie rzeczy, będę...
Batman?
Ale Batman chyba nie lata, stary, po...
Ty, a czy da się złowić nietoperza?
Ej, weź złów nietoperza, może będziesz mógł latać ty, stary, jak go złowisz, bo on cię na przykład pociągnie.
<laughs> O kurde, czekaj. No.
Ale dobra, ja chcę zabić w ogóle kilofem, więc mam kilof. Okej, raz, dwa. Stary, to nie działa u mnie jakoś, a ty potrafisz złowić? O.
O, patrz, mam nietoperza.
I latasz?
Nie, ale nic się nie dzieje.
No tak, ja zabiłem kilofem i też się nic nie stało.
Ale to czekaj, to może trzeba inaczej. Ło, patrz, złapałem go!
No dobra, ale nie
Czekaj. Ło! O!
O, stary, wcale nie masz creative'a teraz aktualnie.
Ło! Ło!
O, faktycznie to działa, on lata, słuchajcie.
Nie no, scam, ten mit nie, on nie.
Wow. Nie. Ale czekaj, chcę uderzyć w ogóle, bo miałem zabić, ale ej, jak ja mam zabić kogoś, żeby później mnie ugryzł? Czy jakby nie to po śmierci ma wtedy... Nie, mega dziwne, nie da się zamienić w wampira.
A może chodzi o to, że wiesz, zabijasz jednego i drugi cię gryzie.
Nie wiem, no nie działa, było tutaj sporo tych batów, więc no tych nietoperzy cały.
No.
No więc mit obalony w takim razie, mimo że one tutaj latają obok mnie i nie chcą mnie ugryźć, a szkoda, chciałbym zostać tym, wampirem, a nie jesteśmy.
Nietoperzomenem.
Dobra, no to co? Mit obalamy, no i czas na ósmy micior.
Jeżeli dasz lisowi owoc refrenusu i on go zje, to się przeteleportuje. Lajkujcie, żeby widział.
Przed odcinkiem tutaj były lisy stare.
Tu jest!
O, jest tutaj jeden.
Mam go, poczekaj, może go wyłowię, co ty na to?
Dobra, ale pewnie go... O nie, on czekaj, bo on właśnie złowił rybę, no nie.
Nie, no czekaj, wezmę go.
To czekaj, mnie złowiłeś teraz.
O Jezu, czekaj.
Ja tutaj dam, czekaj, patrz. Mamy jakieś dwa nowe i rzucę ten owoc po prostu, stary. Czekaj, chodź tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Lisu. Lisie, chodź tu. O, je sobie. Ale on chyba nie zje akurat owocu. Można spróbować. Rzućmy tutaj sporej ilości w sumie lisom to coś, żeby one... Może to kiedyś im się uda w końcu zjeść, co?
O.
Nie wiem, no rzucam tutaj im to ten.
No widzę, że trzymają w pyszczkach, ale...
No właśnie, trzymają, ale niestety, no nie jedzą tego, a powinny...
No nie, jakby nie chcą.
I mają tutaj jeszcze inne rzeczy do...
Patrz, zasnął, zjadł i zasnął.
O! To się coś stało!
O! <gasps> O LOL!
Tak! Teleportują się jednak!
Teleportują się!
Ja, ale czemu one wszystkie naraz zjadły to praktycznie? Trzy naraz się tepły tutaj, stary.
Tak! Ale koks!
Ale koks, one jednak się teleportują, a było napisane, że nie nie to... A nie, że się przeteleportuje. Dobra, czyli faktycznie dobrze jest potwierdzony. Czyli on jest możliwy, bo normalnie jak ty zjesz takie coś, to też się przeteleportuje, stary, o kilka kratek na bok.
No, ej, nie spodziewałem się tego. No.
Ale no widać, jak na lis też to zje chętnie, więc jestem ciekaw w sumie z pandą, ale napiszę taki mit i zobaczymy, czy panda też zje takie coś. No dobra, więc mit potwierdzony i dziewiąty mit przed nami.
Dokładnie.
Jak rzucicie potkę Night Vision w kota, on będzie świecił w nocy. Ładny kotek syjamski, nie, to nie jest syjamski, taki ładny, szary, taki to jest taki...
No, fajnie. Koks kot.
Koks kot, no dobra, ale musimy w takim razie sprawdzić, czy, bo na przykład oczy w prawdziwym kotom też świecą jakby w nocy, więc może temu kotowi, stary, by było też jakby mu oczy świeciły, to by było sztos.
No.
Dobra, trochę trzeba... Okej, rzuciłem mu potkę i widać, że go ma.
O. No, dymi się.
Więc no dobra, dajmy może noc, co? Time set night.
No, no, no.
I sprawdźmy. Aha, tylko ja mam problem, bo ja mam przestawioną gamę. Ale najwyżej powiedz, stary, ty, czy u ciebie to widać i zrób screena i po prostu zobacz.
Nie no, ten kot jest całkowicie normalny.
O. Ja zmieniłem już wszystko. No jest całkowicie normalny.
Czekaj, przyciągnę go może gdzieś.
W powietrzu nie świeci, też tutaj sprawdzam. Ale może gdzieś do... Albo spróbujmy, o właśnie, przyciągnąć go do jaśniejszej tutaj części.
Nie.
Dobra, więc no, więc stary nie świecił niego, nie? Tam. Ja tutaj jeszcze rudego zespałniłem.
Nie, nic, zupełnie.
Rzucam mu jeszcze... Aha, dobra, sobie dałem Night Vision, efekt, clear, szymek, dobra, bo teraz ja widziałem wszystko, ale no, jak widać, no nie widać, żeby się świecił.
Nie, totalnie.
<laughs> No, więc w takim razie mit obalony, co?
Wyrzuć we mnie.
A w ciebie?
Rzuć, może będę jakoś...
Nie, ty też nie świecisz, stary.
Nie, no wszystko tak... Nie, dobra.
Nie, nie, więc no mit obalamy, 10. mit przed nami.
Jeżeli rzucisz lisowi totem nieśmiertelności, a on go weźmie, to jak go zabijesz, to się odrodzi.
Okej, totem nieśmiertelności jest tutaj przygotowany. Zobaczmy w takim razie, jak to zadziała faktycznie na tego lisa, więc dobra, dajmy.
Tylko chyba najpierw zjeść muszą, nie? To rzućmy im jak najwięcej.
No nie, nie, wystarczy, że, bo normalnie w Minecrafcie jak masz ten totem w ręce, to po prostu jak zginiesz, no to odradzasz się, ale zobaczmy, czy one w ogóle złapią. Tak, one złapały ten, złapały.
Łapią to, no.
Dobra, więc ten, bo wyrzuciłeś mu to innego? O nie, nie, udało się. Który ma totem teraz w ręce? A, ten ma totem na przykład.
Wszystkie mają.
Dobra, próbujemy w takim razie. Co?
Wow!
Faktycznie! On się odrodził!
Ja pierniczę.
To, ale są lisy sztosowe w takim razie. Jak to działa?
No. Ja nie mogę. Ej, w szoku jestem.
Patrzcie, możecie dać swojemu lisowi ulubionemu taki totem i on po prostu wtedy nie umrze nigdy. Ale sztos. Dobra, zabijmy teraz te dwa na raz, ale one będą żyć!
No. Ale to jest koksowe.
Matko. Ja nie wierzę, popatrzcie.
Nie, nie tego.
Ten ma stary też w pyszczku, widzisz?
A, ten też, dobra. No.
Więc, no właśnie, ale to jest sztos. No dobra, czyli w takim razie mit potwierdzony, ale nie spodziewałem się tego, stary, w sumie.
Jeszcze jak? No ja też, totalnie.
No dobra, więc no, 11 mit przed nami. Niesamowite mity nam daliście do tego odcinka. Jeśli zespałni się koń szkielet w burzy, a ty do niego podejdziesz, to trafi w niego piorun i pojawią się 3-4 konie z jeźdźcami w postaci szkieletów. Okej, więc mamy tutaj tego całego konia, konioszkieleta. Zobaczmy w takim razie, ja do niego podchodzę. Aczkolwiek no, nie ma za bardzo piorunów, stary, a te pioruny powinny gdzieś tutaj nawalać.
No.
Przed chwilą gdzieś jeden stary pojawił się piorun, jak ty latałeś. Nie pojawiły się tam czasami te?
No nie, tak totalnie. Co się jedynie pojawiło, to masa zombiaków.
Ale no polatamy chwilę tutaj. Ja jestem pewien jednak trochę odpowiedzi, bo widziałem gdzieś, że piorun tutaj padał, ale no to chyba nic jakby za bardzo nie oznacza. Ale podejdziemy jeszcze raz blisko, bo ja znam odpowiedź, bo Fioletowa Masakra ma pełno takich koni i chyba właśnie to powoduje, że ich tak jest dużo. Ale dobra, pochodźmy sobie chwilę obok nich tutaj.
Dokładnie.
Może w pewnym momencie akurat piorun trafi gdzieś niedaleko. Chociaż akurat... O, właśnie.
Ciężko wyczuć też, kiedy będzie taki moment, nie?
No okej, dobra, to poczekajmy jeszcze chwilę tutaj. Albo najwyżej będziemy tutaj biegać sobie, rozwiązywać kolejne mity i może gdzieś w trakcie kolejnych mitów coś się stanie z nimi szczególnego. Co na to powiesz?
No, więc oglądajcie film do końca, bo pewnie to się dopiero okaże za jakiś czas.
Więc my przejdźmy do 12. Tak. Przejdźmy do 12 mitu, no i pamiętajcie, że właśnie 13 mitów w tym odcinku jest dlatego, że wbiliście 30 tysięcy łapek, więc są 3 mity dodatkowe, więc jeśli chcecie więcej w kolejnym, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę, o nie zabił cię tym. No dobra, to lecimy w takim razie z kolejnym mitem.
Widziałeś kiedy... Jeżeli strzeli żółwia piorun, to z niego wypadnie miska.
Ale dobrze, że burzę mamy, stary, bo ten mit teraz się przyda. O, właśnie, czy Zespiło się?
Wow. O! Czekaj! O nie!
Uderzyło akurat w tego...
O nie, uderzyło w niego!
Uderzyło w niego i zginął.
Ale nie zrespiły się nowe.
Ja nie mogę.
Mega dziwne. Dobra, zobaczymy czy za dnia, bo mi się wydaje, że później gdzieś to za dnia się pojawia, ale dobra. Patrzę, tam uderzyło teraz piorun, ale nic za bardzo.
No.
To gdzieś powinno się pojawić koło nas. Tutaj się nic nie pojawiło, bo widziałem ten dym, ale nie ma tam szkieletów. No dobra, ale zobaczmy w takim razie teraz, co się stanie z piorunem wśród tych właśnie żółwi tutaj. Więc ja w takim razie summonuję piorun.
Dokładnie.
Lightning Bolt. Ale jaka miska miała się...
Wow.
Ej, faktycznie miska się pojawiła, stary.
Co?
Czemu miska? Dlaczego się pojawiła tutaj miska?
Miska z żółwia. A daj mi miskę, pokażę, jak to wygląda.
No taka normalna miska, stary, którą można zrobić z drewna.
Serio?
Serio, i tutaj też jest miska kolejna.
A widzę, ale
Ja, ej, dziwne strasznie, no ale...
bez sensu.
Może po prostu to jest spalona faktycznie, bo stary, to jest może skorupa właśnie, miska ze skorupy.
No.
O, co teraz tak wybuchło aż?
Okej. Może creeper.
Mega dziwne, dobra, będziemy ciągle jeszcze czekać tutaj na tym i może nam się uda jakoś doczekać z tymi. Ale no dobra, jeszcze nam przed nami 13 mit i najwyżej zaraz wrócimy jeszcze do tego mitu ze szkieletami. Jak zostawisz dorosłą pandę na biomie zimowym, to zmieni się w niedźwiedzia polarnego. No dobra, no to co? Mamy w takim razie gdzieś tą pandę tutaj zespałnić. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie wtedy wyglądać. I ona na tym biomie powinna zamienić się od razu w niedźwiedzia polarnego chyba.
Mhm.
Nie wiem, no zobaczymy.
Okej. Okay. Po jakimś czasie.
Najwyżej zostawimy ją może tutaj na chwilę jeszcze także. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trochę odczekamy, najwyżej ja już będę po prostu montował i w trakcie zobaczymy, czy coś tutaj jest w stanie. Ale no, na razie nic się nie zmienia, miało być faktycznie zostawisz, więc zostawmy, ale najwyżej wydaje mi się, że to tak nie mi się wydaje, że stary to tak nie będzie działać.
No nie, no raczej nie.
Raczej nie, no bo jakby no panda za dużo z niedźwiedziem nie ma polarnym wspólnego, oprócz tego, że no są z podobnej rodziny, ale no...
Dokładnie. Tak jakby człowiek się miał zmienić w małpę.
No dokładnie, no to tak nie działa, więc no raczej Mojang też by w to nie poszedł, aczkolwiek no najwyżej Yoshi ty zostań tutaj, ja pójdę do koni i trochę tam poczekamy po prostu.
Dobra.
Minęło już mniej więcej około 10 minut, no i są tutaj te dwie pandy, to znaczy jeszcze jedną Yoshi właśnie dla takiego sprawdzenia sprawił po prostu tutaj i postawił.
No, nic się nie stało.
No ale nic się z nim nie dzieje, więc no ten mit 13 jest totalnie obalony. Natomiast jeśli chodzi o ten mit tutaj z koniami, to wyczytałem w trakcie, kiedy tutaj obserwowałem, że jest szansa faktycznie na takie coś, że jeśli faktycznie podejdziecie do około 10 bloków do jednego z takich koni, to istnieje szansa na trybie trudnym 11 do 34%, że takie coś się wydarzy. I wtedy po prostu jeśli podejdziecie, to uderzy właśnie piorun w takiego konia i pojawi się coś takiego, co ja mogę akurat teraz przywołać komendą, czyli coś takiego, po prostu uderza piorun, no i pojawiają się właśnie czterech tutaj jeźdźców, więc to się da normalnie zrobić w Minecrafcie i uzyskać to, więc no czterech pancernych tutaj i nawet Pies jest obok, ale to akurat chyba on po prostu był tutaj wcześniej.
Czterech pancernych.
No dobra, ale no róż, nie wiem dlaczego nam się to nie zdarzało. Próbowałem przez kilka dobrych minut przechodzić obok, uderzać nawet te, które zrespiłem nawet już wcześniej komendą. Zabiłem tylko tych po prostu, co kierowali tym, czyli jakby jak się nazywają? Jeźdźców tylko zabiłem i zostawiłem tamte konie, bo możliwe, że one miały jakieś inne możliwości, no ale nic się nie zdarzyło, więc no na pewno działa, bo na kwadratowej masakrze tak się tam zdarzało. No więc co? Mit potwierdzamy. No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Pamiętajcie koniecznie, że 10 tysięcy łapek to jeden dodatkowy mit na kolejnym odcinku, więc fajnie było, jakbyśmy dobili tutaj znowu 30 tysięcy łapek.
I subskrybujcie koniecznie, bo milion już niedługo.
Tak, tak. Tak, i widzicie także do Yoshiego na Minecraftowy kanał, więc trzymajcie się, no i cześć.
Minecraft. Cześć.